Jak mi dziadziu opowiadał, kiedy byłem dzieckiem, o wojnie, o obozie, z którego uciekał, o tych wszystkich przejściach, a potem przeżyłem gdzieś, nie wiem, stan wojenny, no, który nie był wojną, tylko był stanem wojennym, gdzie widzieliśmy czołgi na ulicach i żołnierzy i była godzina policyjna, to szczerze mówiąc nie wydawało mi się, że kiedykolwiek za mojego życia doświadczę takiej historii w nowoczesnej Europie.
Jesteśmy w Koninie przed MB Boxing Night 11. Z nami jest organizator tej gali Mateusz Borek. Witam cię serdecznie.
Dobry wieczór.
Mateusz, kilka fajnych pojedynków przed nami. Powiedz mi, na jaki pojedynek czekasz szczególnie i dlaczego jest to starcie Szymańskiego z Welterem?
No to na pewno jest pojedynek, który ma w sobie chyba największy taki ładunek emocjonalny. Po pierwsze dwóch Polaków, po drugie mam takie wrażenie, że no przy troszeczkę innej optyce sędziów wcale Karol Welter nie musiał przegrać walki z Gorgoniem, z której z kolei sędziowie też widzieli zwycięstwo Gorgonia w starciu z Patrykiem Szymańskim. Patryk Szymański nie rezygnuje ze swoich marzeń w boksie zawodowym, zmienia trenerów, szuka jakby cały czas dotarcia do tego, co nie funkcjonowało w jego głowie czy w jego boksie. Tym razem zdecydował się na bardzo mocny obóz w Chicago, sparingi z naprawdę świetnymi, utytułowanymi zawodnikami, którzy są bardzo wysoko w światowych rankingach. No ale ja wiem, jaki jest Patryk na sparingach. Patryk może sparować po 15 rund i nie ustępuje najlepszym zawodnikom, no nie chcę mówić na świecie, bo tutaj nie chcę, żeby ktoś mnie posądził jakby o takie spojrzenie absolutnie pro Patryk. Natomiast no, on umie bardzo dużo i jeśli chodzi o same umiejętności, ja go absolutnie plasuję w ścisłej czołówce polskich zawodników w boksie zawodowym. Natomiast no, coś ostatnio nie funkcjonowało. Albo to było przygotowanie mentalne, albo coś nie grało z przygotowaniem fizycznym, albo to było jakieś naruszenie już organizmu przez te lata boksu, no bo jednak Patryk jest w tym biznesie przez długi czas. Andrzej Fonfara bardzo, bardzo zadowolony z tego okresu przygotowawczego, z pracowitości, profesjonalizmu Patryka Szymańskiego. No zobaczymy, jak to się nam jutro ułoży. Zawsze polsko-polskie starcia moim zdaniem mają taki smaczek, mają iskierkę, mają coś innego.
Wspomniałeś o tym mentalnym przygotowaniu Patryka. Patryk w rozmowie ze mną powiedział, że żeby o to się nie martwić, bo mentalnie jest najmocniejszy w karierze. Ja wiem, że można dużo mówić przed walką, potem legendarne słowa ring wszystko weryfikuje, ale nawet Andrzej Fonfara też poza kamerą mówił, że w tym aspekcie powinno być ok.
Dzisiaj tak, natomiast nie wiemy, co jutro będzie o 21:30, kiedy będzie nakładał szlafrok, założy rękawice, będzie po rozgrzewce i będzie stał za tą sceną gotowy do wyjścia. No to są te decydujące momenty. Nie jak się czujesz przed walką miesiąc, przed jej rozegraniem, tydzień, dzień, 5 godzin, tylko tak naprawdę co masz w głowie, co jest w tobie, co jest w twoim sercu, kiedy już słyszysz głos anonsera jednym uchem, trener cię wypycha, kładzie ci rękę na ramieniu i trzeba wychodzić.
Do tego też pierwsza walka Patryka w karierze tutaj w boksie zawodowym przed własną publicznością.
No tak, no nie ma co ukrywać, że dzisiaj w jakiś sposób trzeba szukać właściwego wyboru tych miast i my dawno już z Mariuszem Grabowskim postawiliśmy na, powiedziałbym, takie wybory mocno lokalne, lokalnych bohaterów, ludzi, którzy mogą ogniskować uwagę, którzy mają tutaj kolegów, rodziny, którzy zainteresują dane środowisko. No, do dłuższego czasu nie było tutaj boksu zawodowego w Koninie. Chyba ja tutaj pamiętam, ostatni raz byłem jeszcze, kiedy boksował bodaj Kamil Gardzielik w walce wieczoru i przyjechałem jako dziennikarz Polsatu obsługiwać tę imprezę. Natomiast no myślę, że jutro, no nie wszystko mi się udało, bo po prostu w środę dostałem dokumentację medyczną i chorego na COVID Estocina. Także tak naprawdę 70 kilka godzin przed walką się wycofał. Musiałem na szybko znaleźć zastępstwo. Wcześniej też problemy covidowe Kamila Bodziocha, bo wydaje mi się, że jeszcze z Estocinem, z Bodziochem ta karta miałaby jeszcze jakby tutaj większe takie zabarwienie emocjonalne i więcej wartości czysto sportowej. Ale myślę, że w tych trzech głównych walkach jest naprawdę solidnie, jest naprawdę dobrze, bo zobaczymy Tomka Nowickiego, jak wypadnie na tle Ruiza w stosunku do tego, jak wystąpił Przemek Zyśk. Zobaczymy, co się wydarzy w polskim starciu, no i w walce wieczoru. No, z zawodnikiem z Afryki też Kamil Łaszczyk, Galiatano, Mańkut. Przygotowywaliśmy się do walki z Mauro Forte o pas Unii Europejskiej, bo to jest też zawodnik leworęczny, stąd mój wybór kilka tygodni temu właśnie padł na tego zawodnika. To się wszystko po drodze pozmieniało, Forte zrezygnował, Gago zrezygnował, teraz następnym ewentualnym przeciwnikiem jest Grandelli, też nie wiem, jaki będzie finał tej historii. Natomiast no, też zależało mi na tym, żeby w końcu zaboksował Kamil z zawodnikiem z wyższej kategorii wagowej, bo jednak te dwie ostatnie walki toczył z zawodnikami z kategorii superkoguciej, czyli byli mniejsi już na starcie. Przez to na przykład moim zdaniem było dużo problemu z Valdesem, bo był szybszym zawodnikiem. No a tutaj jednak jest widać, zawodnik silny, wyższy, cięższy. Zobaczymy, jak z takim sobie poradzi Kamil Łaszczyk.
Pierwszy sukces Kamila już jest, bo tutaj twitterowicze donoszą, że walka już jest na BoxRecu, więc krok do przodu.
Pracujemy. <laughs>
Mateusz, chciałem cię zapytać o wydarzenia sprzed kilkunastu dni i walki Michała Cieślaka o Mistrzostwo Świata. Wszyscy liczyliśmy, wierzyliśmy. Wiadomo, było kilku zawodników polskich w przeszłości, którzy jechali może nie na stracenie, ale tam wierzyliśmy tylko sercem. Tutaj te środowisko bokserskie w dużej ilości udało się do Londynu i naprawdę jak się z kimś rozmawiało, ktokolwiek jakich ilu procent nie dawał szans Michałowi, to te procenty były realne. Skończyło się jak się skończyło.
To kto, jak nie Michał w takim razie?
Ja myślę, że te procenty były trochę życzeniowe. No niestety my jako polscy kibice, dziennikarze często mamy to do siebie, że im jest bliżej dużej walki, bo doświadczamy ich bardzo rzadko, to wstępuje w nas jakaś taka super wiara, hiperoptymizm. Wydaje nam się, że nagle rywale tracą atuty, że to nasi zawodnicy są na piedestale. No, Michał oczywiście dał takie argumenty, chociażby szybkim nokautem na Kaszyńskim, chociażby bardzo dobrą postawą w rywalizacji z Makabu. Natomiast no, też widzieliśmy, jak wygląda boks Okolego na bazie tego, co boksował czy z Nikodemem, czy z Krzyśkiem Głowackim i zdawaliśmy sobie od początku jakby sprawę, że zasięg, pewnie też siła ciosu, ale nieoczekiwanie szybkość, ale spryt, ale taka czasami brudna, ale jednak skuteczna taktyka, plus moim zdaniem jakość sparring partnerów, to wszystko jednak było po stronie Okolego. Nie powiem, że mam żal do Michała, czy że mnie zawiódł, bo ja tego chłopaka bardzo lubię, obserwuję od początku i zawsze miał charakter, serducho. Natomiast no, troszkę na pewno mi zabrakło, nawet nie wiem, czy chęci, czy takiego spokoju, logiki, umiejętności podjęcia ryzyka. Bo ktoś powie, no Cieślak nawet nie zaryzykował, nie spróbował. To nie jest tak, bo też ktoś ci musi dać szansę, żebyś ty spróbował. Natomiast tutaj od początku, wydaje mi się, do końca był mądry, pragmatyczny w tym swoim boksie, cwany Okoli i po prostu zrobił to, co do niego należało.
Fajnie powiedział Maciek Sulęcki w rozmowie z Michałem Koprem z Ring Polska, że też wszyscy mieli do niego pretensje o walkę z Andrade, ale jak on wyszedł w pierwszą rundę, zobaczył, w jakiej pozycji się Andrade ustawił, to powiedział: oho, będą duże problemy. I tutaj też możemy sobie z boku mówić, a no, boksuje się tak, jak rywal pozwala.
No tak, no ja też czytałem mnóstwo opinii. Andrzej Wasilewski mówił o tym, że powinien się Okoli wstydzić. Ktoś narzekał, że się wieszał. Artur Szpilka nazywał to skandalem, a wydaje mi się, że właśnie najrozsądniej też i najtrafniej ocenił to Maciej Sulęcki, który napisał prosto, no klincz też jest elementem walki, jeśli na to pozwala sędzia, a w drugą stronę pozwalał znowu na dziesiątki ciosów w tył głowy, no to po prostu był w stanie to wykorzystać i potraktował to jako no, jedną ze swoich broni w tej walce Lorenzo Okolie, bo jak zawodnik nie musiał ryzykować, pozwalał na to sędzia, widział, że wygrywa wyraźnie na punkty, trafiał zdecydowanie częściej. No Michał Cieślak w całej walce trafił 7 razy lewym prostym. W tych takich wielkich mistrzowskich walkach, no to jakby trafił w jednej rundzie 7 lewych prostych Tomek Adamek czy Darek Michalczewski czy Andrzej Gołota, to byśmy powiedzieli słabo. W jednej rundzie. Tutaj Michał no, trafił 7 lewych prostych przez 36 minut walki i od tego trzeba zacząć i na tym pewnie trzeba skończyć gdzieś tam analizując ten pojedynek.
Dokładnie, na koniec chciałbym poruszyć ten smutny temat, czyli wojna w Ukrainie, ale z boksem w tle, bo mistrzowie w ringu, mistrzowie poza ringiem, bracia Kliczko, Usyk, Łomaczenko, no serce rośnie widząc ich postawę i na pewno sami Ukraińcy widząc, co wyprawiają ich idole teraz w trakcie tej rosyjskiej agresji, może to dodawać skrzydeł im.
Przerażający czas. Ja muszę powiedzieć, że Jak mi dziadziu opowiadał, kiedy byłem dzieckiem, o wojnie, o obozie, z którego uciekał, o tych wszystkich przejściach, a potem przeżyłem gdzieś, nie wiem, stan wojenny, no, który nie był wojną, tylko był stanem wojennym, gdzie widzieliśmy czołgi na ulicach i żołnierzy i była godzina policyjna, to szczerze mówiąc nie wydawało mi się, że kiedykolwiek za mojego życia doświadczę takiej historii w nowoczesnej Europie. No to jest przerażające, to jest ludobójstwo, to jest mordowanie cywilów, kobiet, dzieci, a ci wielcy mistrzowie pięści z Ukrainy po prostu zachowują się jak kozacy, herosi, prawdziwi faceci. Myślę, że w tych czasach to jest jeszcze trudniej być takim prawdziwym facetem i gdzieś po prostu mogliby wykorzystać te swoje miliony dolarów zarobione w ringu, zaszyć się w innym kraju, w Miami, wrzucać jakieś posty na media społecznościowe, jakby dbając o swoje bezpieczeństwo i swoje rodziny. Ale to nie Kliczko, to nie Łomaczenko, to nie Usyk, który pamiętamy, też wokół niego było dużo takiej dyskusji, bo on bardzo często nie chciał jednak zabierać tego głosu z racji tego, że jest z Krymu, natomiast tutaj jakby jednoznacznie się opowiedział i głośno mówi o tym, że w pierwszej kolejności to przy takim zachowaniu Rosjan musi po prostu bronić swojej rodziny, swoich najbliższych i swojej ukochanej ojczyzny. Także naprawdę czapka z głowy, bo to się wszystko fajnie ocenia i mówi duże słowa z perspektywy kilkuset kilometrów, czy nie wiem, kilku tysięcy kilometrów. Natomiast no, jednak tam jest świadomość, że każdego dnia może spaść bomba, że każdego dnia możesz dostać kulkę i skończy się to twoje fajne życie. No ale jak widać, no ten ich patriotyzm jest niezwykły i dla nich kraj, dla nich ojczyzna, dla nich niepodległość, Ukraina są najważniejsze.
Dokładnie tak. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i powodzenia w piątek.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.